Witajcie w ulubieńcach czerwca. Mam nadzieję, że tak samo jak i mi Wam ten miesiąc minął wspaniale. Dla mnie ten czerwiec był bardzo udany. Mam bardzo fajne produkty i zacznę niestandardowo, bo od kolorówki. Mam wrażenie, że zawsze zaczynam od pielęgnacji. Pierwsza rzecz to będzie bronzer, który już w mojej kosmetyczce gości bardzo długo. Jest to bronzer Pink z Victoria's Secret z tej serii Pink Face and Body Bronzer. Ja go kupiłam w Stanach za piętnaście dolarów, to jest osiemnaście i pół grama. W ogóle to jest osiemnaście i pół grama, on kosztuje, zobaczcie jaki on jest wielki, on kosztuje piętnaście dolarów, a Nars Laguna kosztuje trzydzieści pięć dolarów, jeżeli dobrze pamiętam, i ma osiem gram, <laughs> więc różnica jest ogromna. On jest super, ja uwielbiam ten bronzer, stosuję go latem bardzo często, no i nie tylko, ale, ale szczególnie latem jakoś, no on jest po prostu wielki, ogromny. Delikatne drobinki wspaniale rozświetlają cerę, bardzo ładnie się stapia z cerą, brązuje ją, wydaje się nasza skóra taka opalona, on jest też do ciała, także można go używać wszędzie, gdzie tam mamy potrzebę użycia tego bronzera. Ma bardzo ładny kolor, no naprawdę jest taki fajny, ciepły kolor. Fajnie można podkreślić nim twarz, ciało, no i w ogóle przepiękne opakowanie, bardzo fajnie się nadaje na podróż, też jest płaskie. No i cena i w ogóle te kwiatki, przepięknie to wygląda, bardzo mi się podoba. To jest ten pierwszy mój ulubieniec. Drugi mój ulubieniec, zostając przy kolorówce, to jest Kryolan. Ja Wam pokazywałam ten produkt przy okazji właśnie mojego makijażu dziennego. To jest paleta róży. Firma Kryolan to jest taka firma, profesjonalna firma dla makijażystów. Bardzo fajnie napigmentowane są te cienie w ogóle. Cienie, przepraszam, na róże. Zobaczcie. Ten czerwony na przykład. Użyję. No, no super kolory, w ogóle bardzo fajnie można z nimi pracować. Są bardzo fajnie napigmentowane, bardzo fajnie można budować właśnie nimi to, co chcemy zbudować, nie wiem, czyli róż. Może też być używany w zupełnie innym celu. No ja tego używam jako róży i to jest docelowo paleta róży. Też nie było to drogie, dokładnie nie wiem ile kosztowało, bo ja dostałam tą paletę od mojej przyjaciółki, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. Mam jeszcze inne produkty z tej serii, tak jak na przykład korektory, jakieś pudry sypkie. Bardzo fajna sprawa, super, polecam Wam serdecznie. Następna rzecz to błyszczyk z Douglasa, który bardzo często gościł na moich ustach, to jest czterysta pięć. W ogóle, nie wiem, ja uwielbiam ten błyszczyk, w ogóle tak piękny kolor, w ogóle tak fajnie, słuchajcie, tutaj jeszcze miała miejsce, tak fajnie się sprawdza, w ogóle pięknie wygląda, jest trwały, Jest, jedyny jego minus jest taki, że jeżeli tak nie wytrzemy tego aplikatora przed nałożeniem go na usta, to on może się nam troszeczkę wylać. Też zależy, jakie macie usta. Ja nie mam jakichś takich wielkich ust, więc może to jest mój jedyny problem. Akurat, natomiast bardzo ładny kolor, w ogóle taki um, letni, wiosenny, kobiecy, taki właśnie mam wrażenie, który będzie pasował do wielu, um, wielu karnacji, cer, do opalonej skóry, do bardzo bladej skóry. Super będzie wyglądał. Teraz pomadka, którą mam dzisiaj na ustach. Jest to pomadka, która się nazywa, przepraszam, sześćset trzy Real Matte Lipstick Passion Rouge. Jest to pomadka, wybaczcie mi, że ona taka jest zacelowana, ale moja córeczka się do niej dobrała. Jest to pomadka z Ireny Eris. Nie wiem, czy wiecie, ale Irena Eris wypuściła kolorówkę na rynek ostatnimi czasy, także jest to nowość, to są świeże bułeczki na rynku kosmetycznym. Rewelacyjna sprawa. To jest w ogóle pomadka z bardzo dużą koncentracją pigmentów. Pomadka jest tak super napigmentowana, że ja jestem w szoku. Efekt matu bardzo długo się trzyma, w ogóle jest trwała, nie podkreśla suchych skórek, nie wysusza ust, naprawdę długo się trzyma. Ja przed nagraniem tego filmiku zjadłam jogurt i wypiłam zieloną herbatę i nie poprawiałam w ogóle ust. Więc zobaczcie, to w ogóle no, niesamowite to jest. Piękne opakowania, super luksusowe. Bardzo mi się podobają, bardzo serdecznie Wam polecam. Jedyne co, to taki za, e, smak troszeczkę, ale no nie wiem, może ja akurat mam taki, e, takie odczucie. Rewelacyjna sprawa, bardzo serdecznie Wam ją polecam. Dla mnie to jest przyjemność, ta szminka na ustach. No niesamowity efekt matu, ale jednak nawilżenia. Jeszcze się z takim efektem nie spotkałam, także polecam Wam serdecznie, a, a opakowanie wygląda mega luksusowo. Także fajnie. To jest sześćset trzy Real Matte Passion Rouge. No i to tyle, jeżeli chodzi o kolorówkę. Teraz tak, <laughs> pilnik do stóp. Ja wiem, że to jest dziwne, bo ja go kupiłam bardzo niedawno na przecenach Bath and Body Works, więc ja go mam praktycznie, no nie wiem, siedem dni, może, może trochę więcej, może trochę więcej, może z dziesięć dni i nigdy takiego produktu Wam nie pokazuję. Ja raczej pokazuję Wam produkt, który używam albo więcej niż trzydzieści dni, albo trzydzieści dni. No czasami jest to dwadzieścia pięć dni, ale to jest w ogóle jakiś ewenement. Ten, no ale wydaje mi się, że pilnik to, to jest pilnik. Raczej jeżeli on mi się sprawdza, to myślę, że będzie się sprawdzał. No po prostu jest taki konkret ten pilnik, słuchajcie, że to jest niesamowite. Ja sobie przecieram e, pięty i <laughs> są jak nowe. Także bardzo szybko, e, naprawdę on jest bardzo ostry. Nie wiem, czy tutaj się przyjrzycie, e, czy to będzie widać, ale myślę, że może być widać. Naprawdę, no super jest. Polecam Wam serdecznie. Ja go kupiłam za pięć złotych w Bath and Body Works.
Tyle, <laughs> jeżeli chodzi o pilnik fascynujący. Następna rzecz to Farmona. W ogóle płyn micelarny do twarzy i oczu z kryształem górskim, morskie minerały, ekstrakt z aloesu, usuwa makijaż, nawilża, odświeża. No, no rewelacja. Pach, pachnie, naprawdę pachnie po prostu moją mamą. <laughs> Mam wrażenie taką wspaniałą pielęgnacją, taką bardzo zadbaną kobietą. To jest właśnie taki, w większości to jest taki zapach pielęgnacji właśnie. Nie, nie ma tutaj świeżej bawełny, co prawda, ale to jest właśnie taki bardzo piękny zapach. Super jest ten dozownik, bardzo fajnie się sprawdza w ogóle też w podróży. Nie wylewa się, można z nim robić cuda i niewidy. Tutaj jest nanieść na płatek kosmetyczny i delikatnie przetrzeć oczy oraz skórę twarzy, szyi i dekoltu. Ja stosuję go właśnie w ten sposób na wacik, natomiast myślę, że można go też bez waciku stosować, tak myjąc. Bardzo fajnie się, w ogóle nic nie trzeba poprawiać, świetnie zmywa makijaż, bardzo ładnie pachnie, nie podrażnia oczy, nie trzeba tych oczu trzeć, więc jest bardzo szybki, bardzo ładnie pachnie, nawilża, nie wysusza, nie zostawia takiej suchej skóry, nie zostawia też tłustej powłoki, no jest po prostu idealny i bardzo serdecznie Wam polecam, a Farmona to nie jest droga firma. Ostatni produkt, który Wam chcę pokazać, to jest Clean on Me, żel pod prysznic, który ja dostałam od Basi, Soap and Glory. Bardzo Ci dziękuję, kochana, to jest pięćset mililitrów. No po prostu najlepszy zapach ever. Słuchajcie, no ja muszę to powąchać, nie mogę. O, słuchajcie, to jest zapach najbardziej luksusowych perfum na świecie. W ogóle ta pompka to jest kolejny plus. Mega nawilżający, nie trzeba używać balsamu po tym. W ogóle przyjemność pod prysznicem, stosowania tego żelu pod prysznic jest niesamowita. Ja nie wychodzę spod prysznica, <laughs> mieszkam tam i się cały czas nim myję. No jest tak ładnie pachnie, tak fajnie nawilża, nie wysusza skóry. W ogóle zmywa też bardzo fajnie makijaż, chociaż no trochę szczypią oczy. Jeżeli chcecie, ja po prostu myję sobie nim twarz też. A później tak używam tej Farmony. Ale przed też, no to zależy, ale to też mi się zdarzyło najpierw zmyć makijaż, i tylko nie zmywa tak dobrze, no zostaje coś tam pod oczami, więc później tam dopełniam całą twarz tym płynem micelarnym. No, no po prostu rewelacja. Ja Wam bardzo serdecznie polecam. Niestety tego produktu w Polsce nie ma. Mam nadzieję, że niedługo będzie. Ten produkt jest w Anglii. Ja dostałam od mojej Wicki, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, Edytę. Edyta, bardzo Ci dziękuję. Ten, dostałam od niej krem Soap and Glory, który uwielbiam i już mi się kończy i płaczę, ale <laughs> myślę, że sobie no, poradzę, bo na Allegro też widziałam te produkty, także Was tam jakoś odsyłam, żebyście sobie poszukali, bo ja też pewnie niedługo będę szukać, a jak on mi się skończy, to na pewno ten też sobie kupię. A już pewnie się mi niedługo skończy, bo używam go cały czas. <laughs> To tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Dajcie znać, jakie były Wasze ulubione produkty w tym miesiącu, co Was zachwyciło, czy miałyście któreś z tych produktów, czy coś możecie o nich mi powiedzieć.
czy, czy raczej Wam się nie sprawdziły. Czekam na Wasze komentarze. Jeżeli Wam się podobało, to poproszę o kciuki w górę. Ściskam Was mocno i do bardzo szybkiego zobaczenia. Buziaki!